Zanim przejdziemy do przysięgi, jeżeli ktoś uważa, że Clarty i Delma nie powinni dziś zostać mężem i żoną, niech powie to teraz albo zamilknie na zawsze.
Aha.
Nie no, myślę, że chyba nie.
Koniec! O! Nie zgadzam się! O! Nie zgadzam się! Absolutnie! Wynocha z mojego kościoła! Patologia! Jeszcze jakaś po prostu nędza jedna wielka! Wyjdź stąd, oszukaj! Szkoda, że kapilocika nie ma, no fajnie by było. O Jezus Maria. Ale się babcia stresuje, przysięgam. Dzień dobry. Witam widzów kochanych.
To proszę babciu, babcię bardzo kocham.
O,
Więc to jest wszystko dla babci.
Ale dobry wnuczek.
Niech babcia żyje długo jeszcze i szczęśliwie.
Smoknijcie mnie w dupę. Tarararara. Dziękuję bardzo. A co tu masz?
Babciu, nie!
Przepraszam. No mieszka mi się przy...
Nie piszcie spoilerków. O, tam ktoś idzie?
Babciu!
Dzisiaj, dzisiaj mamy spokojny dzień, powiem wam. Fajnie, ja lubię tak. Boże, we dwójkę jestem z Oskarkiem na serwerze. Robimy tak zwanego expa. O Boże, ale się zapowiada teraz dzień. Ja pierdzielę. Po prostu jak babka teraz się wyekspi, to jak wam Nemosa pokaże, to będzie taki hardcore, że po prostu masakra. Jak S T G mi ukradli? Przy... Autokasko nie miał, jak?
Czekaj. Yy,
S T G mi z... Patrz no gdzie. E, słyszę, słyszę go, jest, jest, je, o jak?
Jest? Jest? O jest! O widzisz, siedzi.
S T G, no, Boże.
Jest. Czekaj, bo to jak to
Dawaj mu!
Drugi, błagam, błagam.
Ej, ej, bo lubicie kopać, lubicie kopać.
O Jezu, dobra, o Jezu, co się stało?
Błagam.
Halo?
Czekajcie, czekajcie,
Co się stało?
Błagam.
lubicie, ko lubicie kopać, lubicie kopać, tak?
Nie, uspokój.
Tam jest kopalnia, tam jest kopalnia.
Nie jest, nie testuj, nie testuj.
Dobra, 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 przeszło.
Nie ty debilu! Powiedz, że oni przeżyją, powiedz, że oni to przeżyją.
Przeżyją, przeżyją.
Miecz! Kop miecz! Kop miecz! Miecz!
Nie trzeba?
No pewnie, że tak, przecież to jest moje... O Jezus Maria! O Boże! Możemy jakieś takie łatwe... O Boże! Boże!
Bluzek. trzy złote. Czy to prawda, że Asasinek panią zmusza do robienia kontentu?
Bluszek, oczywiście, że tak, on jest zmusza, pomóżcie mi! Daj spokój, co tu się dzieje, ty? Ale beka, ty czad! Ahaha! Ale jest power! Bo jest szery, bo się spocisz. Boże. Scooby-Dooby-Doo, where are you? Du-du-du-du. Co tam, Sherry? Na na na, Scooby-Dooby-Doo.